Witamy w Quad/Graphics. Świadczymy zaawansowane usługi w obszarze premedia, druku heatsetowego, usług introligatorskich oraz dystrybucji dla szerokiego grona klientów. Istniejemy od 1998 roku i jesteśmy częścią międzynarodowej korporacji Quad/Graphics. Sukces firmy Quad/Graphics to zasługa Harry'ego Quadracciego, który kierował się założeniem, że zawsze można lepiej. Wierząc, że zwykli ludzie mogą dokonać rzeczy niezwykłych, dokonał imponujących zmian w branży poligraficznej. Quad/Graphics konsekwentnie realizuje tę wizję, niezależnie od tego, czy chodzi o technikę druku, obsługę klientów, troskę o pracowników czy środowisko naturalne. Quad/Graphics świadczy zaawansowane usługi premedia, począwszy od tradycyjnych usług prepress, takich jak skład materiałów do druku i zarządzanie kolorami, poprzez systemy zarządzania zawartością, po szereg rozwiązań dla mediów elektronicznych. Kompleksowe rozwiązania informatyczne pozwalają usprawnić pracę nad publikacjami klientów oraz centralizować ich zasoby graficzne. Dzięki temu mogą one być ponownie wykorzystane, zarówno w druku, jak i w mediach elektronicznych. Quad/Graphics dysponuje zaawansowanym parkiem maszynowym w technologii druku rolowego oraz arkuszowego. Dostarczamy najwyższej jakości druk na podłożach o różnorodnej charakterystyce i formatach, w krótkich lub długich seriach. Dysponujemy możliwościami druku efektów specjalnych oraz oprawy szytej i klejonej w linii. Oprócz oferty druku oraz jego uszlachetniania, nasz park maszyn arkuszowych umożliwia nam produkcję szerokiej gamy opakowań, standów oraz innych materiałów reklamowych. Jako jedyni w Europie korzystamy z własnej produkcji farb drukarskich. W naszym nowoczesnym laboratorium przygotowujemy farby o stałej, wysokiej jakości z wykorzystaniem ekologicznych, w pełni biodegradowalnych składników. Współpraca z nami nie kończy się na etapie druku. Oferujemy usługi postpress, które gwarantują szybkie tempo realizacji zleceń oraz wysoką jakość produktów. Nasz park maszynowy umożliwia realizację nawet najbardziej złożonych i pomysłowych koncepcji marketingowych.
Nowoczesną technologię umiejętnie łączymy z wewnętrznym systemem kontroli produkcji. Gwarantuje to otrzymanie najwyższej jakości. Doceniają ją zarówno nasi klienci, jak i branżowi eksperci, przyznając nam szereg prestiżowych nagród.
Będąc jedną z największych drukarni w Europie, posiadamy kompleksowy system realizacji dostaw, który jest w pełni zintegrowany z procesem produkcyjnym. Wieloletnia współpraca z większością europejskich operatorów pocztowych pozwala nam zrealizować każde zlecenie w krótszym czasie i przy niższym koszcie. Klienci, którzy nam zaufali, mogą mieć pewność, że ich produkty docierają do odpowiedniego miejsca we właściwym czasie. Poznaj nas bliżej i dołącz do świata nieograniczonych możliwości grupy Quad Graphics, gdzie innowacyjni ludzie zmieniają oblicze druku.